Jedną z wielu zalet buta trekkingowego wysokiego jest to, że możemy go zawiązać na wiele różnych sposobów. Pierwszy sposób, który chcę Wam pokazać, jest no, ogólnie znaną metodą wiązania, więc właściwie technika nie wymaga tu szczególnego komentarza. Tego typu zawiązanie buta powoduje największe, największą kompresję w górnej części buta i w miarę upływu czasu, kiedy but jest używany, zginany w czasie marszu, ta siła zaczyna się rozchodzić mniej więcej równomiernie na całą długość wiązania, szczególnie wtedy, kiedy występują dobre prowadzenia dla sznurowadeł, tak jak tutaj z rolkami. I wykorzystywane jest w sytuacjach, kiedy maszerujemy po terenie płaskim lub kiedy schodzimy z wzniesienia. Dobrze chroni kostkę, także takie są metody użycia tego typu wiązania. Kolejna metoda wiązania buta to wiązanie buta metodą dwustrefową, gdzie dolną część buta chcemy dobrze dopasować do stopy, natomiast górną stopę, górną część stopy chcemy mieć luźniejszą. W związku z tym musimy oddzielić tego typu podwójnym zawiązaniem dwie strefy buta i górną część wiążemy z mniejszym napięciem. Dzięki temu uzyskujemy dobrą ruchomość w górnej części kostki, górnej części, w dolnej części podudzia i kostce, natomiast dosyć ciasne obejmowanie przez but stopy. Wykorzystujemy to przy wchodzeniu na wzniesienia oraz latem, kiedy chcemy, żeby do wnętrza buta wlatywało więcej powietrza, żeby but się lepiej wentylował. Z kolei odwrotną sytuację chcielibyśmy uzyskać wtedy, kiedy zimą chcemy do buta założyć stopę z grubszą skarpetą. Wtedy sobie musimy rozluźnić dolną część buta i w czasie wiązania nie chcielibyśmy, żeby ona uległa zaciśnięciu. W związku z tym znów podwójny węzeł, który przekładamy, blokując tym samym dolną część buta i wiążemy, wiążemy Dosyć ciasno górną część, bo chcemy ograniczyć dopływ chłodnego powietrza z góry. W tym wiązaniu mamy dosyć dobrze i ciasno zawiązaną część od stawu skokowego do podudzia i bardzo luźno zawiązaną dolną część buta, która nie będzie nam uciskała stopy w podwójnej skarpecie. W pewnych sytuacjach chcielibyśmy, żeby but dosyć luźno trzymał nam dolną część buta, dosyć luźno trzymał górną część buta, ale żeby nam trzymał kostkę. Zdarza się tak w przypadku butów, które bywają za luźne w części kostki. Podobnie jak wcześniej, dolna część buta jest luźna. Przekładamy sznurowadła, blokując to dolną część buta. Łapiemy pierwszy haczyk. I tutaj jest taka możliwość wiązania z haczykiem lub bez haczyka. W przypadku, kiedy chcemy dobrze ustabilizować okolice pięty, polecam jednak kierować język ku dołowi, nie ku, ku górze. I wykonujemy wiązanie ostatniego haczyka. Zaciągamy buta i dopiero wtedy wiążemy środkowy haczyk. Tak dociskając buta mamy dosyć dobrą ruchomość w górnej części buta, luźną dolną część buta i bardzo dobre trzymanie w strefie piętowej buta. Metodą zawiązania buta z bardzo dobrą kompresją okolicy kostki, jeszcze silniejszą niż w poprzednim wiązaniu, jest metoda, w której również uzyskujemy dosyć luźną dolną część buta, przełożenie sznurowadeł i prowadzimy sznurowadła w ten sposób. Wykonujemy obwód na ostatnim haczyku i teraz sznurowadło prowadzimy przez tą sznurówkę i przez tą po drugiej stronie, uzyskując takie prowadzenie sznurowadła. Dociskamy górną część, zaciągamy sznurowadła, i zawiązujemy z bardzo silną kompresją w okolicy kostki. W tym momencie but bardzo dobrze trzyma w tym wymiarze poprzecznym. Przy luźnych sznurowadłach w dolnej części buta i ciasnym trzymaniu kostki i okolicy podudzia. Kolejna metoda, którą chciałbym pokazać wiązania buta, to wiązanie w takim systemie, który umożliwia nam bardzo dużą ruchomość stopy i jednocześnie luźny but w rejonie stopy. Szczególnie polecam zimą, kiedy, kiedy stopa powinna być luźno w bucie. Natomiast górną część buta również blokujemy i możemy sobie zawiązać stosunkowo ciasno, uzyskując bardzo ciepły but na zimę z luźną dolną częścią. Na koniec chciałbym powiedzieć, że wszystkie metody wiązania buta wiążą się z różnymi stopniami kompresji stopy i trzeba uważać, żeby nie doprowadzić do zmian takich utrudniających przepływ krwi w stopie. Dlatego proponuję eksperymentować z rozwagą i zastosować każde z tych wiązań do własnych potrzeb. Dziękuję za obejrzenie filmu, pozdrawiam i do zobaczenia.